Proszę Państwa, ja się będę streszczał, bo weterynaria nie jest głównym problemem tego powiatu. E, Powiem Państwu, że na dzień dzisiejszy mamy w całym powiecie trzydzieści osiem stad krów liczących trzysta osiemnaście zwierząt i siedemnaście stad świń liczących trzysta zwierząt i dwa zgłoszone stada ptaków powyżej drobiu powyżej trzystu sztuk. Także no to jest, proszę Państwa, ilości zwierząt, które można w przypadku choroby zakaźnej zlikwidować w ciągu doby. Więc no, problemy weterynaryjne to nie są wiodące problemy w tym powiecie. E, proszę Państwa, rok dwa tysiące drugi to był bardzo dobry rok, jeśli chodzi o weterynarię. E, w ogóle na poziomie województwa mazowieckiego był to doskonały rok. W całym województwie, proszę Państwa, mieliśmy trzy ogniska grypy ptaków w wielkotowarowych gospodarstwach. Dwa w powiecie łosickim, jedno w powiecie kutnowskim i jedenaście przypadków u dzikich ptaków, w tym trzy w powiecie legionowskim. Także w czymś się powiat legionowski zaznaczył. Jeśli chodzi o afrykański pomór świń, na terenie Mazowsza nie było żadnych ognisk u świń. Stwierdzono czterdzieści siedem przypadków u dzików, w tym, w tym trzy w powiecie legionowskim. Jeżeli chodzi o to, co było u nas, no to wszystkie te przypadki grypy stwierdziliśmy u łabędzi. To dwa łabędzie to były w gminie Wieliszew, tutaj na Starorzeczu za kościołem. Jeden to był, proszę Państwa, koło zapory w Dębem. I to są takie stałe nasze miejsca pozyskiwania dodatnich, dodatnich łabędzi, czyli po prostu ta choroba w populacji tamtych zwierząt tam występuje, aczkolwiek biorąc pod uwagę, że te upadki są niewielkie, chyba im specjalnie nie szkodzi. O dziwo, do dzisiejszego dnia nie mieliśmy nic w, w tamtych miejscach w tym roku, to mnie bardzo dziwi, powiem szczerze. Ponieważ na terenie powiatu w zasadzie drobiu nie ma, poza jakimiś tam drobnymi stadami, więc jeśli chodzi o grypę, ograniczamy się do monitorowania. Nawet, proszę Państwa, jak były te wyniki dodatnie, nie były wprowadzane rozporządzenia. Tutaj uznałem, że nie ma sensu nakazywać zamykania drobiu. No i chyba, chyba miałem rację, sądząc z przebiegu. Proszę Państwa, jeśli chodzi o A S F, trzy ogniska u dzików, wszystko seropozytywne zwierzęta, czyli zwierzęta bezobjawowe, prawdo-, strzelone, pozyskane w ramach odstrzału, bo my każdego dzika odstrzelonego badamy. Prawdopodobnie, ponieważ to były dziki dwu-, trzyletnie, więc prawdopodobnie to były zwierzęta, które się zaraziły w wieku takim młodym, kiedy układ immunologiczny był do końca niewykształcony, przechorowały tą chorobę i po prostu miały przeciwciała.
Natomiast jeśli chodzi o A S F, no to się źle dzieje u sąsiadów, to znaczy zaczyna się znajdować coraz większe ilości dzików na terenie powiatu wyszkowskiego i na terenie powiatu wołomińskiego i to się zaczyna znajdować dziki padłe z objawami pośmiertnymi choroby, no co dowodzi, że ten wirus tam występuje. U nas jak na razie chyba raczej nie, natomiast no sądząc, biorąc pod uwagę odległość i brak jakichś tam większych przeszkód terenowych, no można zakładać, że, że będziemy mieli do czynienia z tą chorobą jeszcze. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o dziki, to zbadaliśmy pięćset trzydzieści sztuk odstrzelonych i czterdzieści dziewięć dzików padłych. No, znaleźliśmy te trzy wyniki dodatnie. Choroba następna, której nie było, a której się dosyć baliśmy, no to była wścieklizna, proszę Państwa, bo dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to był taki rok, który nas trochę przeraził, jeśli chodzi o wściekliznę, bo z dnia na dzień, praktycznie z roku na rok, mieliśmy przypadki wścieklizny na Mazowszu. I to, proszę Państwa, tych przypadków wścieklizny na Mazowszu mieliśmy bardzo dużo, bo mieliśmy sto dziesięć przypadków na sto piętnaście ogólnie w Polsce. Biorąc pod uwagę, słucham? Biorąc pod uwagę, że w poprzednim roku, jeszcze poprzednim i jeszcze poprzednim na Mazowszu nie mieliśmy ani jednego przypadku, no to nas trochę to zaniepokoiło. Ja myślę, że tutaj problem tkwi, jak ja to mówię, w braku porozumienia między resortami. Jeden resort, czyli Ministerstwo Rolnictwa, odpowiada za likwidację chorób zwierząt, między innymi za wykładanie szczepionek. No, ponieważ choroby nie było, no, nie było tego elementu mm, trzymającego w ryzach populację lisów, bo drugie ministerstwo nie nakazało, Ministerstwo Środowiska nie nakazało kołom łowieckim zwiększyć tego odstrzału radykalnie, no to populacja po prostu się rozbudowała. Jak jakaś populacja dzikich zwierząt się rozbudowuje, no to się osłabia, jest wrażliwa, podatna na chorobę, no i gdzieś skądś zostało zawleczone i, i się e, rozwinęła ładnie choroba. E, proszę Państwa, podjęte zostały dosyć tutaj silne środki przeciwdziałania, to znaczy w zeszłym roku trzy razy wykładano szczepionkę, w tym roku dwukrotnie. I proszę Państwa, no w tym roku mieliśmy już, z tego co pamiętam, trzydzieści pięć albo trzydzieści sześć przypadków.
Z tym, że mieliśmy również przypadki w sąsiednim powiecie, mieliśmy w Warszawie. Najbliższy przypadek to był na terenie powiatu wołomińskiego, cztery kilometry od granicy powiatów i dlatego liczyliśmy, że, że ta wścieklizna może wystąpić. W ubiegłym roku była dwukrotnie wykładana, wyrzucana z samolotów szczepionka dla lisów. To jest główny sposób przeciwdziałania wściekliznom, wściekliźnie. My potem pozyskiwaliśmy lisy, cztery lisy na sto kilometrów kwadratowych. Badaliśmy, czy, bo ta, ta szczepionka jest znakowana tetracykliną, więc takie lisy się bada, poszukuje się w kościach tetracykliny i mniej więcej ustaliliśmy, że prawie dziewięćdziesiąt procent lisów zbadanych miało tą tetracyklinę, czyli przyjęcie szczepionki było na poziomie dziewięćdziesiąt procent, a odporność na poziomie siedemdziesiąt pięć procent poszczepienna. To, to, i to są bardzo przyzwoite, to są bardzo przyzwoite wyniki. Oprócz tego wspólnie z Urzędem Miejskim, to taka była nasza in-, lokalna inicjatywa, rozłożyliśmy dwa tysiące szczepio-, dawek szczepionki na terenie Legionowa w miejscach, gdzie lisy bywają. Ona była rozłożona ręcznie przez Straż Miejską, a właściwie przez osoby pod kierunkiem Straży Miejskiej, które no, miały jakieś tam prace społeczne w Legionowie. Zresztą im się to bardziej, znacznie bardziej podobało niż, niż, niż to, co robili dotychczas. Wyłożyliśmy dwa tysiące dawek. Nie było to, proszę Państwa, mało, bo w Warszawie wyłożono trzy tysiące siedemset dawek, więc, więc uważam, że było całkiem fajnie. Zbadaliśmy, proszę Państwa, trzydzieści sześć zwierząt z powiatu legionowskiego w kierunku wścieklizny. Z tym dziewięć to było zwierząt, które, które padły, miały jakieś objawy nerwowe, czyli badaliśmy je w kierunku wykluczenia, natomiast dwadzieścia siedem to był tak zwany monitoring bierny, to były zwłoki zwierząt znalezione, po prostu padłe z niewiadomych przyczyn. Generalnie ja uważam, że powinniśmy ludzi uspokajać, więc każdy przypadek zgłaszany badamy. Jest to finansowane z budżetu państwa i, i, i obywateli nie kosztuje, a ludzie są spokojniejsi, że tej wścieklizny nie ma. Praktycznie również tutaj wspólnie z panią dyrektor Sanepidu, która pozyskała nam szczepionki, tudzież z, z panem starostą, który nam pomógł w, w dziedzinie organizacji szczepienia, zaszczepiliśmy również e, przeciwko wściekliźnie profilaktycznie ludzi z tak zwanej grupy ryzyka, czyli to byli, to byli pracownicy zakładów leczniczych dla zwierząt, bo po prostu uznaliśmy, że no, oni mają największe prawdopodobieństwo, żeby się zetknąć z chorobą, więc kto się zgłosił z tych osób, to ich po prostu profilaktycznie zaszczepiliśmy. Wścieklizny nie było. Myślę, że Raczej ryzyko się zmniejszyło, no chociaż jesteśmy cały czas w obszarze zagrożenia chorobą wyznaczonym decyzją wojewody. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o higienę żywności, no to jakiś tutaj w ogóle generalnie jakichś większych problemów nie było, natomiast chciałem zwrócić tylko uwagę, co mnie bardzo cieszy, że wzrasta ilość tak zwanej rolniczego handlu detalicznego. To jest taka najmniejsza forma, to nazwa jest trochę myląca, to jest taka najmniejsza forma produkcji żywności w gospodarstwie. I proszę Państwa, z dwudziestu jeden na koniec zeszłego roku mamy w tej chwili siedemdziesiąt trzy takie formy działalności zarejestrowane. Chciałem jeszcze Państwu powiedzieć, że tu było nawiązywanie do uchodźców. Również się baliśmy, bo na Ukrainie występuje wścieklizna, więc no, tutaj jak uchodźcy przyjeżdżali, oni przywozili ze sobą zwierzęta. Był, zastanawialiśmy się, jak do tego podejść. W końcu zdecydowaliśmy się podejść radykalnie, to znaczy wojewódzki zarządził lekarz weterynarii, żeby na koszt budżetu państwa wszystkie zwierzęta sprowadzone z Ukrainy były oznakowane i zaszczepione przeciwko wściekliźnie. No, poszło, poszło to dosyć sprawnie, zaszczepiliśmy. Tutaj akurat powiem Państwu, mam czterysta siedemdziesiąt cztery zwierzęta, z tym, że to powiat legionowski i nowodworski, bo, bo tego nie rozbijaliśmy na ten. Myślę, że mniej więcej jest po połowie.